Cześć Krasnale, co tam słychać? W poprzednim filmie zaczęliśmy budować dzielnicę Muchobór Mały. Jeśli jeszcze go nie widziałeś, to serdecznie zapraszam. Wszystkie filmy z serii budowania Wrocławia są na playliście, a w dzisiejszym odcinku sporo ciekawych rzeczy. Rozbudowa torów, kolejny dworzec Wrocław Muchobór, magazyny, dzielnica biurowo-usługowa, no i nasz pierwszy pożar w mieście, także zapraszam. Zaczniemy od przeciągnięcia linii kolejowej dalej na wschód od stacji Nowy Dwór. Żeby to zrobić, musiałem też stworzyć najpierw wiadukt kolejowy z ulicy Chocibuskiej nad torami. Po ukończonej budowie wiaduktu pociągnąłem dalej ulicę i przyszła pora na przeciągnięcie dalej samych torów. Połączyłem linię do fragmentu zbudowanego podczas tworzenia estakady, a drugą linię przeciągnąłem pod estakadą na wschód. Troszeczkę musiałem podwyższyć całą infrastrukturę i wyrównać jej nachylenie. W tym miejscu znajduje się taki większy węzeł kolejowy, więc jego fundamenty postanowiłem od razu postawić, żeby w przyszłości mieć lepszy punkt odniesienia.
Będąc dalej w kolejowym temacie, uznałem, że fajnie będzie zrobić już drugą stację, Wrocław Muchobór, i może nawet od kolejnych odcinków puścić tymczasowo linię między tymi miejscami, żeby nasi dotychczasowi mieszkańcy Wrocławia, żeby im trochę ułatwić życie. Dajcie znać w komentarzu, czy lepiej puszczać tymczasowo busy, tramwaje, czy właśnie może kolej. W okolicach dworca odwzorowałem układ drogowy i nazwałem kilka ulic. Na zdjęciach satelitarnych wygląda, jakby w tym miejscu były jakieś przemysłowe takie przedsiębiorstwa, których w sumie mocno <laughs> tutaj brakowało, więc zrobiłem taką mini strefę przemysłową. Natomiast w sąsiedztwie też jest spory magazyn, który trochę w większej skali powstał też u nas w grze.
W sąsiedztwie mini strefy przemysłowej, dworca i magazynu istnieją też takie lokale usługowo-biurowe, także powstały również tutaj. Zaczęły powstawać wieżowce, co niezbyt mi się spodobało, także wprowadziłem ograniczenia wysokości zabudowy w tym miejscu.
Podziwiając i relaksując się przy ujęciach z lotu ptaka, wypatrzyłem pożar na Nowym Dworze i szybko sobie przypomniałem, że nie postawiłem w mieście żadnej straży pożarnej, upsik. Nie chciałem tak chamsko postawić jej obok pożaru, ale przypomniałem sobie, że w budowanym miejscu kojarzę, że istnieje albo istniało jakieś centrum takie kryzysowe, więc może właśnie to jest spoko opcja do postawienia straży pożarnej właśnie tam. Wypatrywałem wyjeżdżających radiowozów, bo chciałem je pośledzić i nagrać fajny materiał z akcji.
A już po ugaszonym pożarze w Nowym Dworze zabrałem się za korektę jednej rzeczy, którą zauważyłem w mieście. Jest to zjazd z autostrady. Kierowcy wybierają wjazd na rondo, pomimo że mają dedykowaną linię w prawo. Pokombinowałem coś w Traffic Prezydencie i wydaje mi się, że trochę więcej teraz pojazdów korzysta z tego skrętu, ale nadal są oni w mniejszości. Jeśli <laughs> wiecie, jak zachęcić ich do zjazdu, to koniecznie podzielcie się swoim pomysłem. Tak prezentuje się efekt dzisiejszej pracy, jest ekstra. Dzięki, że tu jesteś i do zobaczenia niedługo. See ya.